Muzeum Historii Polski jest zaangażowane w wiele projektów takich, które promują Polskę, polską historię za granicą. Z tego punktu widzenia projekt zainicjowany przez profesora Kamińskiego jest jednym z najciekawszych. On trafia do grupy profesorów amerykańskich uczelni czy anglosaskich uczelni. To są ludzie niezwykle wpływowi, bo oni piszą takie książki, takie podręczniki, które potem trafiają do wielu historyków nie tylko w Stanach Zjednoczonych, nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale tak naprawdę na całym świecie, bo ta literatura anglosaska jest najbardziej popularną literaturą.
We do not, nearly do not exist in American textbooks. Poland or East Central Europe in general is hardly ever mentioned. If it is, it is usually the Russian Empire or the Soviet Union, the Austro-Hungarian Empire, a few instances, World War II, maybe Solidarity. We are able to really insert certain information to it. We show to Americans that Poland played important roles in certain periods of general history.
Doszło do pewnego przełomu. Przełomu w myśleniu bardzo wielkich, bardzo ważnych anglosaskich uczonych, badaczy, ale przede wszystkim pewnego specjalnego typu badaczy, mianowicie tych, którzy piszą podręczniki akademickie. Andrzej Kamiński zdołał zaprosić na tę konferencję największe grono wybitnych amerykańskich profesorów. Tych, których podręczniki czytają potem tysiące studentów.
Amerykanie dają się przekonać i wprowadzają zmiany. Wprowadzają zmiany do swojej historii Europy, do swojej historii europejskiej kultury i udaje nam się czasem osiągać rzeczy, które byłyby oczywiste, że aż trudno pomyśleć, po co o to walczyć. Przypomnienie, że byliśmy częścią Europy, zupełnie podobną do innych części Europy, już co najmniej od XII wieku, jeżeli nie licząc tego naprawdę od czasów wejścia w świat chrześcijaństwa.
I feel very fortunate to have a chance to participate in this program, not just once, but twice, primarily because the feedback that the authors get as part of the workshop and the conference are unparalleled. Most people don't have the opportunity to bring in maybe more than one or two scholars, and they're never from the region that the book's topics are actually about. In this case, there's multiple feedback from scholars, and it's of a fairly critical variety. Not to say that it's cruel, but it's actually very helpful and very constructive. And for that reason alone, I think it's really important for the authors to get that feedback before publication.
I wish every author had a chance to go through something like this.
It is very helpful, and it's going to make my manuscript much better, solid.
I think there's ways I can incorporate what they've said, particularly in terms of setting the context, that'll make it a much stronger book than it is now. And so yes, a different book and a stronger book.
This conference is very unique in providing the frame for discussing basics, for discussing the most essential understanding of history that lies behind what we do.
I think this is an immensely useful and very instructive program, and I hope that many more editors and authors get to have the chance to partake in it, because it does change the way we think about books, and in my case, particularly history books, about Eastern and Central Europe. And I'm very grateful that I've had the opportunity to participate, and I certainly hope to continue to do so.
It was a transformative visit. By traveling around the country, by being able to talk with my colleagues here in Poland, I found that I had a completely different understanding of the history of Europe when seen from the perspective of Poland. And we were both able to make numerous revisions and changes to the book based on what we learned when we were here.
I got a great deal out of this session, and I think it's been a great service to me and to the general historical writing community. I thank the organizers, thank the participants in the panel, and everyone else who is responsible for making this very, very interesting and important seminar to take place.
This is a project that has a long-term effects, or may have long-term effects. We influence a young group of people who are college educated, therefore will be an American elite in the future, and that is very important.
The beginnings were not so very easy going, <laughs> but now I think that we have a good understanding, and I think that we are profiting on both sides.
The conference has a huge impact in that world of scholarly publishing where people are looking to improve their books, make them better for an American audience, and deepen Western understanding of Poland and other East European countries.
A wonderful opportunity to see the country itself and to see the scholarship in location.
It makes a difference to be able to see the landscape where events took place, or the buildings, or the context, or the streets where events took place. That changes the way one understands them.
Wizerunek Polski mógł być w ten sposób poprawiany i żeby książki, które ukazują się w tych krajach, były dyskutowane, zanim się jeszcze ukażą, żeby można było uniknąć różnych przekłamań, różnych błędów na temat historii Polski.
Powstały książki, gdzie już wprowadzono szereg zmian, szereg poprawek czy szereg udoskonaleń po zasięgnięciu opinii tu w regionie, ponieważ dopiero kiedy jest się na miejscu, można tak naprawdę i dogłębnie zobaczyć, sprawdzić, jak wyglądała ta historia, jak wygląda jej czytanie dzisiaj.
Jest niezwykle pożyteczna, dobrze zorganizowana. Bardzo chętnie się włączamy zawsze w jej organizację i planujemy zostać przy tym projekcie tak długo, jak długo on będzie trwał.
I hope that in the near future, maybe in the next year, we can invite and we can host the leaders of the European and American publishing houses in Budapest.
W ciągu ostatnich 2 lat jednym ze współpracowników tego projektu, z uczestników, czynnych uczestników, stał się Instytut Pamięci Narodowej, który stawia sobie za cel także współpracę na arenie międzynarodowej.
Bardzo moim zdaniem jest rzeczą ważną, ażeby tego projektu nie kończyć, żeby to był niekończący się projekt, który będzie kontynuowany przez następne lata i przez następne generacje, ponieważ ten projekt stwarza w środowisku polskich historyków pomost, który prowadzi nas do krajów anglosaskich, czy też do tych krajów, w których wydaje się w języku angielskim pozycje dotyczące historii Polski, historii Europy Środkowo-Wschodniej. Oczywiście ludzie tworzą projekt, ludzie, którzy są bardzo charyzmatyczni, tak jak pan profesor Kamiński, tak jak pani Łazarska, ale jest rzeczą ważną, ażeby następne generacje podejmowały, kontynuowały ten projekt oraz, co jest rzeczą również istotną, żeby waga tego projektu była rozumiana przez władze państwowe i wspierana, nie tylko finansowo. I to niezależnie od partii rządzącej mającej taką czy inną opcję, ponieważ ten projekt jest polskim dobrem narodowym.
Błędy, które pokutują w historiografii amerykańskiej opierającej się od dłuższego czasu na osiągnięciach Historyków niemieckich, francuskich i rosyjskich teraz są poprawiane, zmieniane dzięki naszemu wysiłkowi. Organizatorzy tej konferencji jesteśmy nadzwyczaj wdzięczni wszystkim osobom, instytucjom polskim, które rozumiejąc i popierając nasze działanie, udzielają nam pomocy.